Jezu, chcę stawać przed Tobą nie taki, jaki chciałbym być, a nie taki, jaki oczekuję od siebie, żebym był. Jezu, staję przed Tobą taki, jaki jestem dzisiaj. Z całą moją nieufnością, z każdą moją mamoną, z moim pragnieniem posiadania, zabezpieczania, budowania swoich spichlerzy, lokowania bezpieczeństwa w sobie, w swoich umiejętnościach, w tym, co posiadam. Jezu, chcę przyjść do Ciebie dzisiaj z taką świadomością tej ciemności, która mieszka we mnie. Panie, ja uznaję, że jestem grzeszny. Ja, Panie Jezu, wierzę, że grzech jest dramatem, że Ty nie chcesz go w moim życiu. Panie, chcę też uznać i uwierzyć w to, że z każdego grzechu, z każdej ciemności jest wyjście, że lekarstwem na grzech jest Jezus. Dlatego, Panie, przecie przyjdź do tych miejsc, gdzie nie potrafię wybrać, gdzie nie potrafię wybrać Boga, służę mamonie. Panie, przyjdź i zbóż mojego cielca, moje bożki.